Witam Was ponownie na moim kanale Urzędas TV. Dzisiaj zabieram Was na wycieczkę. Zapraszam. Proszę Państwa, witam bardzo serdecznie w miejscu wyjątkowym, w Urzędzie Stanu Cywilnego. To nie jest zwykły urząd. Tu rejestrujemy najważniejsze chwile w życiu człowieka. Od pierwszego oddechu po ostatnie pożegnanie. A więc zapraszam na krótką wycieczkę po tym niezwykłym miejscu. Zobaczymy, co można tu załatwić. I niech Was nie zwiedzie cisza na korytarzu. Tu naprawdę dzieje się życie. Przystanek pierwszy. Narodziny, czyli witaj na świecie. Oto miejsce, w którym nowi obywatele oficjalnie pojawiają się w rejestrze. Jeśli ktoś z Państwa niedawno został rodzicem, serdeczne gratulacje. Tutaj zgłasza się urodzenie dziecka. Wystarczy mieć przy sobie dokument tożsamości, kartę urodzenia ze szpitala i pomysł na imię. Urzędnik sporządzi akt urodzenia, w którym znajdą się dane malucha, rodziców i miejsce narodzin. Myślę, że taki zabieg trwa niewiele więcej niż kilkanaście minut. Także zapraszamy. Przystanek drugi. Śluby, czyli tak na całe życie. To jest sala ślubów, miejsce pełne emocji, uśmiechów, a czasem lekkiej tremy. Tu odbywają się śluby cywilne, ale zanim para powie sobie sakramentalne tak, musi najpierw przyjść tu, złożyć dokumenty, wyznaczyć datę i zapłacić niewielką opłatę skarbową w wysokości 84 zł. Można też złożyć dokumenty do ślubu konkordatowego, czyli tego zawieranego w kościele, ale mającego również skutki cywilne. Formalności są podobne, ale ceremonia odbywa się poza murami urzędu. Przystanek trzeci. Gdy kończy się życie, czyli akt zgonu. Niestety życie to także pożegnania. W tym pokoju rejestruje się zgony. To tutaj rodzina lub zakład pogrzebowy zgłasza śmierć bliskiej osoby. Wydawany jest akt zgonu, który jest niezbędny przy załatwieniu spraw spadkowych, ubezpieczeń czy organizacji pogrzebu. Mimo że to trudny moment, urzędnicy są tu po to, by pomóc. Spokojnie, dyskretnie i z empatią. Przystanek czwarty. Odpisy aktów. Bo czasem trzeba wrócić do przeszłości. Jeśli potrzebujesz odpisu aktu urodzenia, małżeństwa albo zgonu, to trafiliście pod właściwy adres. Takie odpisy są potrzebne m.in. przy wyrabianiu dowodu, paszportu, przy ślubie za granicą, a czasem przy rejestracji dziecka w przedszkolu. Wniosek można złożyć osobiście przez ePUAP lub listownię, a koszt uzyskania odpisu skróconego to 22 zł.
Przystanek piąty. Zmiana imienia lub nazwiska, bo czasem warto coś zmienić. Jeśli Twoje nazwisko brzmi jak żart z kiepskiego kabaretu albo chcesz wrócić do poprzedniego, to tu można złożyć wniosek o zmianę imienia lub nazwiska. Potrzebny jest uzasadniony powód, np. nazwisko ośmieszające, trudne do wymówienia lub powrót do nazwiska rodowego po rozwodzie. Opłata za rozpatrzenie wniosku to 37 zł, a decyzja przychodzi zazwyczaj w ciągu miesiąca. Przystanek szósty. Uznanie ojcostwa. Jeżeli dziecko urodziło się poza małżeństwem, ojciec może formalnie uznać ojcostwo właśnie tutaj, w obecności urzędnika stanu cywilnego. To prosta procedura, nie trzeba sądu, wystarczy zgodne oświadczenie obojga rodziców, często załatwiane razem z rejestracją narodzin. Przystanek siódmy. Transkrypcja zagranicznego aktu, czyli wpis do polskich ksiąg. A jeśli ktoś z Państwa urodził się, zawarł związek małżeński lub zmarł za granicą i potrzebuje polskiego dokumentu, to właśnie tu można złożyć wniosek o transkrypcję aktu do rejestru stanu cywilnego w Polsce. To przydatne m.in. przy staraniu się o polski paszport, numer PESEL czy przy sprawach spadkowych. Do wniosku dołącza się oryginalny zagraniczny dokument wraz z tłumaczeniem przysięgłym. I oto cała wyprawa po Urzędzie Stanu Cywilnego. Jak widzicie, to nie tylko papiery i druki. To miejsce, które towarzyszy nam w najważniejszych momentach życia. Od kołyski po wieczny odpoczynek. Życzę Wam, żebyście odwiedzali to miejsce jak najczęściej z radości, a jak najmniej z obowiązku. I pamiętajcie, każdy akt tu to część naszej historii.